Pomyśl o książce na literę H. Czy pomyślałaś bądź pomyślałaś o Harrym Potterze?
Jeśli tak, to odpalasz! I to jest gra, w której podamy Wam jakieś kategorie, Wy musicie spróbować zgadnąć inaczej niż my. Znaczy powiedzieć coś innego niż my. Pomyśl o książce, której okładka jest różowa. Jeśli Twoja odpowiedź to Happy Place Emily Henry, no to wtedy odpadasz.
Pomyśl o książce Ruth Ware. Jeśli pomyślałeś lub pomyślałaś o Idealna para, odpadasz.
A teraz pomyśl o książce, której tytuł ma w sobie nazwę jakiegoś zwierzęcia. Jeśli Twoja odpowiedź to myszy i ludzie, no to odpadasz.
Pomyśl o lekturze szkolnej. Jeśli pomyślałeś o zemście, odpadasz.
No i na koniec. Pomyśl o jakiejś zagranicznej autorce romantazy. Jeśli Twoja odpowiedź to Rebecca Yarros, odpadasz.
Dajcie znać, kto z nami został i o czym myśleliście.